No i mamy dramat. Arabowie są trzeźwi i spowodują takie wypadki po trzeźwości. Gdyby był pijany, na pewno by się coś takiego nie zdarzyło. Pełno policji, korek, cała Jerozolima jest zablokowana.
Dzień dobry. Dzień dobry. Ja w sprawie ten.
A ci wszyscy ludzie za mną czekają na tramwaj, który nie przyjedzie, bo jak widzieliśmy, był wypadek. To mnie nie śmieszy, to jest dla mnie smutne. <laughs> No i dobra, to wiadomo, że jest Żyd, tak? Ale na przykład, kto to jest? To jest Żyd? Arab? Czy na przykład człowiek po prostu? Nie wiadomo, to jest zastanawiająca sprawa. Na przykład ten koleś za mną, co idzie w dresach, wygląda jak Arab, czy jak Żyd, czy jak polski dresiarz? ósma trzydzieści, Tel Awiw. Kolejny piękny, słoneczny dzień, jak w Polsce w listopadzie o tej porze.
Ja tu na deszczu! Wilki jakieś!
Wybieramy się do Jerozolimy, czyli do Jeruzalem, czyli tam, gdzie działo się wiele rzeczy. Zobaczymy, co się będzie działo. Wszyscy obywatele Izraela muszą przejść obowiązkową, obowiązkową służbę wojskową. Tak jak tutaj mamy pana z karabinem. Każdy, czy jest dziewczyną, czy jest panem z karabinem, czyli tym kolesiem, dostaje broń. Żeby wejść na dworzec, trzeba przejść przez taką kontrolę, taką jak na lotnisku. Swoją. A jeżeli masz ochotę przekąsić coś koszernego, to zapraszam do koszernego McDonalda. Elegancki sok z granatów i pomarańczy.
Struggle!
I izraelskie pieniądze, ten świecznik dziewięcioramienny, ale mi się najbardziej podoba pięćdziesiąt ich groszy, to jest jedna druga.
Camping Friend!
W busie jest fajne to, że pan otwiera drzwi taką wajchą, potem blokuje. Panie by chciały zacząć pracować w klubie GoGo. Tak się robi w Izraelu wodę gazowaną. Właśnie tak, tu spuszcza się deszczówkę z góry. Główna ulica na katolickiej części, w katolickiej części Jerozolimy jest pełno tandety i pan Arab rozmawia przez telefon. I to jest akurat najfajniejsza sprawa, bo generalnie są takie rzeczy jak na jarmarku w Polsce. Podoba mi się, że tutaj na przykład są jakieś chustki, dywany. Tu są torebki, no i też panie są. A tutaj na przykład pan sprzedaje szczotki do zamiatania i różne rzeczy w środku. A tutaj jest zakład z prasowaniem i pan się modli. Poza zabytkami i pamiątkami są też niepamiątki i niezabytki. Jeżeli masz małe dziecko, które jest podobne do Cybermariana, to możesz sobie kupić. Dolce Gabbana.
Dzień dobry.
Want to make three hundred shekel, we make in two hundred fifty shekel. How is that?
No, it.
And I want to make tea or coffee.
Wchodzę właśnie do ściany płaczu. Tak żeby wejść, trzeba wziąć jarmułkę. Nawet żółci mają jarmułki. Ja już mam założoną. Żydzi wkładają, znaczy Żydzi, nie tylko Żydzi, swoje karteczki z prośbami, tak jak tutaj na przykład pan koło mnie wkłada. Chińscy Żydzi, to czego jestem fanem. Tylko nie wiem, czemu oni się tak kolebią. Bar micwa. Bar micwy, czyli wprowadzenie młodych Żydów w dorosłość. Just do it. Kominiarki dla izraelskich terrorystów. Tutaj jak dziewczyna szuka chłopaka, to może sobie kupić taką czapkę Magic Night. Wtedy każdy chłopak chce poczuć Magic Night.
Dzień dobry.
No i co? Kto by się spodziewał? Ona się nie spodziewała. Oni się nie spodziewali.